Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bananos. Na wstęp odcinku chciałbym wam poinformować, że na koniec filmu zostanie udzielona nagroda e, dla zwycięzcy, bo w poprzednim odcinku był konkurs i w tym, i w tym odcinku też będzie konkurs na kolejne dwa tysiące gemów. Więc jedyne, co musicie zrobić, to musicie napisać komentarz, e, jaki mieliście największy level w Case Unboxerze, największa wygrana, no i czy wam się podoba ta gierka. Trzy wymagania. No i oczywiście też subik musi być, bo bez subika to nie ma w ogóle wygranej. Więc jak coś, to zapraszam do oglądania. Więcej też będziecie mieć na Discordzie, na moim Discordzie, w linku będziecie, link będzie, będziecie mieć w opisie, więc wszystko na spokojnie. Dobra. Ja tu ogólnie serdecznie pozdrawiam Shadowa, który tutaj chce ze mną batelki rozegrać, bo tutaj coś mi jeszcze tutaj jakieś oferuje trady. Ajajaj. No niech będzie, zaakceptuję, będę miał troszeczkę więcej. Dzięki za Shadowek, za donata. No niestety widzicie, ja tu w ogóle go nie proszę nawet. Widzicie, dopiero tu coś z nim przywitałem i tak dalej, i tak dalej. Yy... No co? Pamiętajcie jeszcze też o, nawet tutaj w prawym górnym rogu macie Invite Friends, tutaj wpisujecie specjalny kodzik banan, dostajecie darmowe tysiąc pięćset golda przy dwudziestu levelach, yy, znaczy maksymalny level, który możecie użyć, ten kod to jest dwudziesty level. Jeśli nie użyjecie, no to będziecie mieć pecha albo szczęście. Jeden chuj. <laughs> Ogólnie tutaj wam dziękuję bardzo za dwieście pięćdziesiąt osób. Chciałbym jeszcze w tym roku dobić nawet do bynajmniej pięciuset, gdy już będzie, będzie te pięćset osób, to na pewno zorganizuję jakiś bardzo fuj duży giveaway. Dobra. Napiszę tylko tutaj e, Shadow, zrób batelkę za... O, już chwileczkę, zrób batelkę za dwadzieścia ka. Teraz chwileczkę sobie poczekamy. Dzisiaj jeszcze zrobiłem sobie tutaj quesciki jakieś. Tu case unboxing, case unboxing zrobię, zrobiłem. To chyba też jeszcze dzisiaj sobie zrobiłem. I miałem zamiar jeszcze dzisiaj challenge zrobić, żebym miał te dodatkowe dwa tysiące gemów. No ale jakoś dzisiaj nie chce mi się tego robić. Dzisiaj na pewno jeszcze zrobię te pięć tysięcy otwarcia. E, Na pewno zrobię dzisiaj jeszcze te, pie- te otwarcia, więc kolejne gemy też wlecą. Widzicie też, kurde, że trochę gemów musiałem wydać, no niestety peszek się zdał. Próbowałem się nadrobić, no ale niestety nie wychodzi. Teraz tutaj czekamy oczywiście na Shadowa, który zrobi nam batelkę i zobaczymy, jaki będzie plusik. Ogólnie jestem teraz w innym pokoju i tak na już będzie codziennie. Eee, No bo po prostu lepiej mi się tutaj nagrywa, jest fajnie, cicho i na spokojnie, więc jeśli będzie jakiś przegłos albo coś, to piszcie, bo mnie to też bardzo interesuje. Dobra, Shadow zrobił dwie skrzyneczki. Eee, szafirowe, emeraldowe i chyba black, jak dobrze wiem. Dobrze pamiętam, ale nie wiem, a jednak nie. To jest chyba z emeczkami wygląda, coś tak mi się zdaje, emeczki i A W P, bo nie widziałem tam żadnej kosy. No, już na prowadzeniu wchodzi Shadow. Dostajemy Butterfly'a, ale nie tego, co chcieliśmy. Chcieliśmy za dwadzieścia osiem tysięcy. No niestety, pierwsza batla nie siadła. Niestety, brawo Shadow, ty wygrałeś czterdzieści osiem koła, dwa iks. Tutaj jeszcze jakieś też skiny mam. E, no co, to nie... <laughs> Wiem, wiem. E, tam jakoś się odrobię. E, dobra. Pamiętajcie, że też jest e, event kalendarzowy. Teraz jest godzina siedemnasta, czternasta czterdzieści siedem. X-Boost za, jest za dwanaście minut. E, nie wiem, do czego to wchodzi. A, do skrzyneczek. A, to to nie jest aż tak. E, dobra, dobra, to ja zrobię zrobię za dwadzieścia k. Zobaczymy. Tutaj ja bym chciał zrobić na pewno takie już od razu na bombę, bo te emeraldy, nie emeraldy, to wiecie, też tak kurde czasami. Na razie nie trzeba. Albo dobra, bo on chyba chciał już dać od razu, no właśnie, że cały hajs, ale dobra, niech już będzie. Eee, dziękuję bardzo. Dobra, ja tutaj zrobię tak, na pewno Space'a bym dał i będzie tutaj jeszcze, zrobimy tak i tak. Na pewno na czterech i na tryb crazy, bo coś mi się zdaje, że po prostu mam takiego pecha, że tylko na crazy, że to szok. Dobra, wbijaj batla za dwadzieścia dwa k.
O, jeszcze jest kolejny. Jakiś Rajka i pozdrawiam go, jeśli jest Polakiem. I czy wygraliśmy? Niestety nie wygraliśmy, ale było blisko. Gdyby nie ten bajonet, to byśmy na spokojnie wygrali. On by trafił chyba nawet tego Fire Serpenta. No, ale co zrobić? Dzisiaj mi coś, nie wiem, w gardle. Za ile zrobić? Możesz już za trzydzieści pięć ka niech teraz zrobi. Dwie battle zrobimy. Jeszcze potem na szybko jakiś tutaj sobie zrobimy. Pamiętajcie, że też do klanu możecie wbić jeszcze cztery osoby. Tutaj mi tutaj aplikacje dają, ale na razie no jak chcę zaakceptować, to po prostu ktoś jest w innym klanie, więc daję decline, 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 decline. Jak coś chcecie do klanu, to po prostu nie możecie wbijać do innego klanu, bo no niestety. Dobra, wbijamy na trzech. Dwa space'y i jeden emerald. Może być ciekawie. Dobra, jak na razie jest ok. Wszyscy trafili to tak w miarę. Ja już jestem trochę w dupie, mogę powiedzieć. Jakby im coś dało teraz dobrego. No niestety nie dało. No chyba że im teraz, no niestety, ale na normalu by dało. Cóż zrobić. Dobra, przejdziemy do takich teraz słabszych. Te wild case'y są fajne. Zrobimy sobie taką teraz dłuższą, bo może być fajny plus. Dawaj dziesięć ka. Zrobię takie trzy battle. Czekam. <laughs> Ktoś wbili jakieś questy, pozdrawiam, jak ktoś jest tutaj Polakiem. No i co? Czekamy, aż ktoś wygra. Tutaj chyba największy, najlepszy drop jest Wulkan albo Fire Serpent, już nie pamiętam dokładnie. Byśmy musieli potem zobaczyć jeszcze na szybko, bo ogólnie z tego to może być, może być tak. Może być minus, albo może być też plus. Bo te skrzynki to tak kuźde mogą dropić na przykład takie teraz takie słabe po sto, na przykład też trzydzieści jeden, tu jest e, Mac, Mac dziesięć i tak dalej, i tak dalej. Dałem tryb normalny, bo miałem, mam nadzieję, że to wygram. Tutaj już trafiłem fajnie, ale tutaj trójeczka, teraz czwóreczka, fajnie dropnął. Znowu trójeczka. No oni mają jakiegoś farta.
Nie, ogólnie jeszcze chciałbym, nie wiem, jakoś dobić ten tysięczny level. Bo mi się coś zdaje, że za tysięczny level może coś być ciekawego, ale jeszcze nie wiem, jeszcze nigdy nie wbiłem. O, no i właśnie mowa o Fire Serpencie. Tutaj Guest sześć siedem dwa sześć siedem dwa dostał za tysiąc siedemset dwadzieścia dwa, więc bardzo fajnie. dwadzieścia sześć koło z dwudziestu. Dobra, jednak nie. To ja robię teraz za dwadzieścia k szybki. Tylko powiedz, tylko powiedz, kiedy mogę robić. Dobra. Mm, pamiętajcie też o daily login bonus. Za siódmy dzień macie piętnaście tysięcy i pię-, i tysiąc pięćset i tysiąc pięćset gemów. Jak dla mnie to jest bardzo fajne. Robię, już robię, już robię. Na szybki tak. Dodałbym to. Jest dwadzieścia, taki szybki. <laughs> Tak szczerze nie mam co gadać na odcinku, więc może być tak trochę cicho, no ale cóż zrobić, no. W życiu się nie powodzi, czasami się powodzi, no i chyba przegraliśmy już, bo bot Ani dropnął rękawice za dwadzieścia siedem koła. Mamy ostatnie dwadzieścia... Mamy ostatnie dwadzieścia jeden tysięcy. Pójdziemy sobie w sumie na majna, na taki jeden tryb. Yy, tutaj jest minus. I tu sobie wpisujemy na przykład jedna bomba i tutaj na przykład kwotę pięć tysięcy. O. I teraz dajemy tak hop, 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 hop. Środek na pewno nie, tutaj też nie, róg też nie. No i fajnie, zarobiliśmy sobie. Teraz robimy krzyżyk, niestety teraz środek był, więc straciliśmy. No i niestety teraz róg był. Sprawdzam wszystkie rogi, środy i tutaj. Na pewno tak góra nie będzie. Zobaczymy jeszcze te środki. Dobra, czyli tak. Niestety peszek. Zadyszkę on robi. Shadow. Już jestem, już jestem, już jestem.
A, nowy jo, nowy... E, co ja powiedziałem teraz? Nowy... Mm. <laughs> Tutaj tak piszę, że to szok. No ten Shadow to ogólnie ładnie sobie kuźdy grabi, ale... A bo to był kre, tryb crazy, a ja myślałem, że normal, nie zauważyłem, kurde. Możesz zrobić. Ale blisko było, no blisko. Jakbyś dał tryb normal, to na, to na pewno bym wygrał. No. Dobra. Kurde, chciałbym, żeby w końcu bym coś wygrał albo coś. O, Liony se teraz poszły. Tutaj może być... No tutaj może być plus, no może być razy dwa, może być razy trzy. Jeszcze nigdy nie widziałem, żeby tutaj na tej skrzynce było razy cztery. Więc... No. To jest teraz tryb normal. Tryb normal to jest taki tryb, że musimy mieć jak najwięcej. No ale to na spokojnie. Bot Le- Lewandowski już kuźdę sobie trafił. Bardzo fajnie. Bot to tako też. Ja tutaj jakieś rękawiczki za pięćset osiemdziesiąt jeden field tested. On Shadow teraz sobie trafił emeczkę. Rękawiczki sobie trafił. Goni bot, ta, botów Lewandowskiego i bot, boto tako. Ja to chyba musiałbym mieć jakieś głupie albo pojebane szczęście, żebym to wygrał. <laughs> Bo inaczej się tego nie da powiedzieć. No i już ogólnie przegrałem. No chyba, że Dragon Lore wpadnie, choć wątpię. No tak myślałem. To, to ja zrobię na szybko. Ostatnia skrzyneczka, zrobimy tak. Tryb crazy. Może da, może nie da. Jeśli da, to sobie jeszcze zrobimy jedną, jedną bateleczkę. Jeśli nie da, no to niestety yy, no po prostu skończymy odcinek. No bo nie ma co przedłużać.
I bot. Aha, i Shadow wygrał. A bo ja dałem na Crazy, dobra, nieważne. Dobra. O, no niestety, mamy jeszcze pięć tysięcy, idziemy sobie jeszcze zrobić jakieś tutaj questy. Tam chyba był Muran case jeszcze. Drama case jednak. Drama case jest tutaj, drama case jest droga. Co tu można dropić? O, takiego szkieletona fajnie. Fajnego. Czy tutaj B D B na mnie trochę na plus? Niestety nie. Nie mam już pieniążków. Trafiłem jakieś gówno. Niestety. No dobra, no. To już jest koniec odcineczka, no niestety wyzerowałem się. Ja ogólnie sobie będę klikał tutaj na klikerze, żeby sobie coś tam zarobić, albo już dokończę po prostu ten quest z challenge'em, z otwieraniem skrzyń, bo mi dużo nie zostało. Yy, No i co? Pamiętajcie, że jest jeszcze konkursik yy, na giveaway, yy, znaczy konkursik na dwa tysiące gemów. Pamiętajcie, żebyście jeszcze zostawili komentarz, subika. Subik jest wa- najważniejszy. Komentarz z największym, największą ilością, e, znaczy, a jeszcze raz. <laughs> Pamiętajcie, żebyście zostawili tak, suba. Powinniście jeszcze zostawić komentarz z największym swoim levelem tutaj na Case Unboxerze, największą wygraną. No i czy się wam gra podoba. Te trzy. Jeśli nie będą, no to niestety no nie kwalifikujecie się, bo no po prostu chciałbym sobie poczytać tam wasze komentarze i tak dalej. Dobra. Pamiętajcie jeszcze też, żebyście używali mojego kodu tutaj banan, dostajecie też darmowe tysiąc pięćset golda. Jeśli w tym roku dobijemy dwieście, znaczy pięćset ludzi, no to zrobimy giveawaya na ponad trzydzieści albo czterdzieści tysięcy gemów, więc warto nie skorzystać. To do zobaczenia, cześć, narka.